Witam wszystkich serdecznie w kolejnym unboxingu. Jak widzicie, dzisiaj zamiast Master Grade'ów schodzimy do skali High Grade i reprezentantem tej linii będzie nie kto inny jak RX-9C Narrative Gundam z filmu kinowego Mobile Suit Gundam Narrative. Ci, którzy obserwują mnie na Instagramie, na pewno pamiętają, jak swojego czasu dzieliłem się zdjęciami Sinanju Steina w wersji Narrative i czas zobaczyć, czy RX-9 ma start do jednostki Neo Zeonu. Ale nim zajrzymy do środka, jak zawsze zobaczmy na pudełko. Tutaj już jak się nas przyzwyczaiły nowsze modele, mamy fantastyczny box art. Moim zdaniem każdy box art w nowym modelu to jest sztuka sama w sobie. Możemy tu zobaczyć między innymi Fenexa, który z różnych źródeł niestety wiem, że jest dosyć słabym modelem, a szkoda, bo jednak uważam, że Unicorn Phenex w tym złotym odcieniu prezentowałby się super na każdej półce. Pudełko tutaj możemy zobaczyć, jak prezentuje się nasz model. W różnych pozach oczywiście, jak to zwykle bywa. Też możemy już znowu zobaczyć, że jest wszystko opisane po angielsku. Mamy rozpisane dokładnie, co znajdziemy w pudełku, jaka jest artykulacja, jaka jest dostępna broń w naszym zestawie. Tutaj mamy zmniejszony oczywiście box art z przodu pudełka. Tutaj mamy troszeczkę historii związanej z filmem kinowym. Podstawowe ostrzeżenia. I znowu ten sam box art. I czas zajrzeć do środka. I od góry nas witają oczywiście zapakowane wypraski. Z tego, co tutaj widzę, już mamy mało naklejek, co jak zawsze cieszy. Tutaj mamy główny gwóźdź programu, czyli Psycho Frame, który będzie wyglądał, już widzę, że świetnie. Jak widzicie, raczej sam model nie posiada zbyt dużej ilości wyprasek. Jeszcze instrukcja obsługi, jak zawsze. Tutaj mamy wypisane podstawową specyfikację naszego modelu. Z racji tego, że jest to high grade, to instrukcja jest w formie rozkładanej.
I tak naprawdę każdy, kto kiedyś miał okazję składać jakiś model właśnie w skali 1 do 144, na pewno będzie wiedział, o co chodzi. Z tyłu, jak odwrócimy, mamy kolorowe ukazanie tego, co musimy po kolei robić. Zawsze uważam, że to jest miły dodatek do instrukcji. No i jak już wspominałem, historia, którą już widzieliśmy na pudełku. I na górze mamy podstawowe informacje na temat samego modelu. Ale instrukcję możemy odłożyć na bok. Jak zawsze otwórzmy wypraski i przyjrzyjmy się niektórym. Tutaj już widać, że plastik jest świetnej jakości. Tutaj z tego co widzę jest w tym miejscu, że mamy do czynienia z częściami z 2018 roku, więc praktycznie jest to model zbudowany w dużej części od zera. Mam nadzieję, że nie mówię tego za szybko. Nie, z tego co widzę, bardzo duża część tych części pochodzi z 2018 roku, więc nie ma tutaj większej mowy o jakimś używaniu starych części, co się zawsze ceni w nowych modelach. I teraz folia utrudnia nam zobaczenie, jak świetnie wygląda Psycho Frame. O, jest to bardzo soczysty róż. Wygląda to moim zdaniem świetnie i tak naprawdę uważam, że wszystkie modele, które posiadają Psycho Frame, wyglądają świetnie na półce. I z tego co widzę, to ten model również jest z 2018, ta część jest również z 2018 roku. Z tego co widzę, większość części jest nowa.
Wszystkie, nawet już w samym dotyku, prezentują, że mamy do czynienia z modelem bardzo dobrze zaprojektowanym. Bardzo też cieszy fakt, że mamy tylko bardzo małą folijkę z naklejkami. Zawsze mnie to cieszy, ponieważ im mniej naklejek, tym wiadomo, że model jest bogatszy w detale i to zawsze cieszy. No i tutaj znana już wszystkim wypraska wielokolorowa, która nam posłuży podczas budowy naszego modelu. Jak widzicie, wyprasek nie jest dużo, na pewno mniej niż w Providence'ie, ale no wiadomo, mówimy tutaj jednak o modelu w skali high grade, więc mam nadzieję, że ten unboxing Wam się podobał i zobaczymy się już niebawem w recenzji tego modelu i jestem pewien, że patrząc już po zawartości pudełka, ten model nie zawiedzie moich oczekiwań podczas składania. Do tego czasu mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli interesują Was moje przemyślenia na temat popkultury i różnych jej aspektów, to zapraszam do mojego Facebooka, Instagrama oraz bloga. Linki znajdziecie w opisie, a ja się z Wami żegnam i do następnego.